Weź szpon Beliara i zniszcz go.
Jak sobie życzysz, synu. Oddaj mi broń. Nie wyrządzi już nikomu krzywdy, gdy zatopię ją w morskich odmętach. Na jej straży stać będzie mądrość Adanosa. Niech cię chroni Adanos.
Chwila! Jeśli chodzi o relikty, wydaje mi się, że mam tu coś dla ciebie.
Mamy już podobne kamienne tablice. Te już nam się nie przydadzą. Tam musi być coś więcej.
A to możecie wykorzystać?
Wygląda nieźle. Gdzie to znalazłeś?
Bandyci używają tych tabliczek jako waluty.
Na tablicach jest symbol Kłachodrona, wielkiego wojownika i dowódcy. Jego syn Rademes doprowadził do zagłady całego miasta. <laughs> Założę się, że bandyci nie mają pojęcia, co wpadło im w ręce.
Tę tabliczkę znalazłem w budynku na południu.
Ach, tablica strażników umarłych. Przywołuje duchy zmarłych. Związki pomiędzy budowniczymi i ich przodkami były bardzo silne.
Znalazłem tę tabliczkę w budynku na południowym zachodzie.
Z tego, co na niej napisano, wynika, że był to dom kapłanów miasta. Najwyższy kapłan nazywał się Kardimon. Nie wiemy wiele więcej na jego temat.
Ta tabliczka leżała w budynku niedaleko Wielkiego Bagna.
Na pewno był to dom uzdrowicieli. Nie wiemy o nich zbyt wiele. Wygląda na to, że zniknęli pierwsi.
Ta część leżała w wielkim budynku w kanionie.
To była biblioteka tego pradawnego ludu. Najwyraźniej jest to tablica uczonych. Większość pism, które znaleźliśmy, jest autorstwa przywódcy kasty uczonych. Co dziwne, nie zostawił swojego imienia na żadnym z pism. Weź to złoto jako swe wynagrodzenie. Mamy już wszystkie potrzebne relikty. Niech cię chroni Adanos.
Dużo by mnie to kosztowało. Rozerwę cię na kawałki!
Doigrałeś się. Doigrałeś się.
Niebiosom niech będą dzięki. Nie ma już bandytów, ocaliłeś mi życie.
Kim jesteś?
Mam na imię Elwrich. Pochodzę z miasta. Ci bandyci porwali mnie i uwięzili.
Co właściwie się stało?
Poszedłem na umówione spotkanie z dziewczyną. Ma na imię Lucia. Razem planowaliśmy uciec w góry, jak najdalej od miasta i jego problemów. Przyszedłem na miejsce, ale wtedy nagle wyskoczyli bandyci i związali nas. Próbowałem walczyć, ale bezskutecznie. Było ich więcej. Swoją drogą, nie widziałeś ich może?
Czego od was chcieli?
Udało mi się ich podsłuchać. Nie zrozumiałem wszystkiego, ale chyba planowali sprzedać nas w niewolę.
Dokąd planowali was zawieźć?
Gdzieś na Khorinis, ale bez statku chyba nie można się tam dostać. Zaciągnęli mnie na przystań przy piaszczystym brzegu. Jacyś piraci mieli tam obóz. Jeden z bandytów poszedł rozmawiać z piratami. Kłócili się dość zażarcie. Sądzę, że bandyci chcieli, aby piraci ich przewieźli, ale tamci nie zgodzili się. Bandyci zaszyli się tutaj i postanowili czekać na dalszy rozwój wypadków. Wyglądało na to, że nie mają żadnego pomysłu. A potem zjawiłeś się ty.
Gdzie jest ta przystań piratów?
Nie tak daleko od przystani w Khorinis. Stań na pomoście i patrząc na morze wsiądź do łódki i skieruj się w prawo, płynąc wzdłuż wybrzeża. Wydaje mi się, że przystań znajduje się w pierwszej małej zatoczce, którą napotkasz.
Piraci w Khorinis?
Nie wiem o nich zbyt wiele. Po raz pierwszy widziałem ich właśnie na przystani. Zawsze starali się nie rzucać w oczy. Jeden z nich jest poszukiwany w Khorinis. Boją się, że zawisną. To dlatego żadnego z nich nie spotkasz w mieście.
Opowiedz mi o Lucii.
Lucia mieszkała w dzielnicy portowej i pracowała dla tego drania Bromora. Jest bardzo piękna.
Gdzie jest teraz Lucia?
Rozdzieliliśmy się na rozdrożu w pobliżu farmy Onara. Bandyci powlekli ją do lasu za farmą Sekoba. Niech Inos mają w opiece.
Czy bandyci, którzy was porwali, mieli przy sobie większy ładunek broni?
O tak! Mieli jej tyle, że ledwie byli w stanie wszystko udźwignąć. Uciekli w kierunku farmy Sekoba, zabierając cały oręż.
Naprawdę, powinieneś wrócić do miasta.
A myślałeś, że co zrobię? Od razu pójdę do mistrza Torbena. Będziesz teraz szukał bandytów?
Wygląda na to, że tak.
Jeśli odnajdziesz Lucię, zabierzesz ją do miasta, prawda?
Zobaczę, co da się zrobić. Patryk wrócił.
Hmm, nie sądziłem, że go jeszcze kiedyś ujrzę.
Zrobisz coś dla mnie?
Jasne.
Nie dziękuj mi.
Nie miałem takiego zamiaru.
Więc?
Powiem ci tylko, że niezły z ciebie numer. Uważaj na siebie.
Nie czujesz się trochę samotna?
Gadaj, co masz powiedzieć i spadaj. Jestem zajęta.
Czy mogłabyś mnie uzdrowić?
Po to właśnie przyszedłeś, prawda? Daj mi znać, jeżeli będziesz potrzebował pomocy.
Kim jesteś?
Widzę, żeś o mnie nie słyszał. Nazywają mnie zielarką, szarlatanem w spódnicy. Jednak kiedy poczują się gorzej, od razu przypominają sobie o starej, dobrej Sagicie i jej leczniczych ziołach.
Wylecz mnie.
Chwileczkę. Hmm, moja maść powinna wyleczyć najgorsze z twoich ran.
Tekla przysyła mnie po odbiór przesyłki.
Ach tak, właściwie spodziewałam się jej już kilka dni temu. Oto paczka, dbaj o nią.
Czy mogłabyś przekazać mi swoją wiedzę o ziołach?
Interesujące. Ludzie nieczęsto mnie o to proszą. Chcesz więc zostać moim uczniem? Jeśli tak, będziesz musiał dowieść uczciwości swoich intencji. Od jakiegoś czasu pracuję nad bardzo rzadką miksturą z unikalnych ziół i soków. Jeśli zdobędziesz dla mnie brakujący składnik mikstury, zostanę twoją nauczycielką.
Co to za składnik?
To niebywale rzadka roślina, ziele zwane słonecznym aloesem. Poznasz je po intensywnym zapachu migdałów.
Gdzie mogę znaleźć ten składnik?
Ziele, o którym mówię, można znaleźć tylko tam, gdzie są odpowiednie warunki. Odpowiednie gleby powstają jedynie na bazie odchodów czarnych troli. Dlatego właśnie zdobycie tego składnika jest dla mnie tak trudne. Rozumiesz chyba.
W tej sytuacji nie pozostaje mi nic innego, jak się za nim rozejrzeć.
Cóż, życzę powodzenia w poszukiwaniach.
Znalazłem słoneczny aloes.
Dziękuję. Możesz mnie pytać, o co tylko zechcesz.
Mam tu przesyłkę od Sagity.
Wielkie dzięki. Jednak na coś się przydałeś.
Dostanę jeszcze trochę gulaszu?
W porządku, znaj moje dobre serce. Proszę, nie chcę, żebyś się biedaczku zagłodził.
Dostanę jeszcze trochę gulaszu?
Hej, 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 nie tak łap wtedy.
Jesteś pewien, że chcesz tam iść? Obawiam się, że daleko nie zajdziesz. Po drugiej stronie stacjonują orkowie.
Jeśli istnieje droga prowadząca do górniczej doliny, odnajdę ją.
W porządku, więc idź. Niech Innos cię prowadzi.
Czemu tu tak stoisz?
Przychodzę z zamku. Przysłali mnie, żebym poszukał zaginionych i sprawdził teren.
Zaginionych?
Niektórzy uciekli, kiedy zaatakowały smoki. Większości się nie udało. No i nic dziwnego. Jeśli jednak komuś udało się przeżyć, mam go sprowadzić z powrotem.
Możesz mi pomóc dostać się do zamku?
Pewnie, ale musisz coś dla mnie zrobić. Jeżeli uda ci się dotrzeć do zamku, porozmawiaj z paladynem Orikiem. Powiedz mu, że jego brat poległ na przełęczy.
Jak mogę dostać się do zamku?
Po pierwsze zapomnij o drodze na wprost. Jeśli jednak obejdziesz zamek dookoła, może będziesz mieć jakieś szanse na powrót. Trzymaj się z dala od ścieżek i skorzystaj z rzeki. Najlepiej będzie, jak popłyniesz kawałek w dół strumienia. Stamtąd powinno być łatwiej. Orkowie ustawili za zamkiem taran. W ten sposób możesz się dostać do środka. Podkradnij się do orków tak blisko jak zdołasz, a potem biegnij ile sił w nogach. Jeżeli jesteś dostatecznie szybki, to może ci się udać.
Co powinienem wiedzieć o tej okolicy?
Wracaj skąd przyszedłeś, jeśli ci życie miłe. Zielonoskórzy już od kilku tygodni oblegają zamek, a smoki gdzieś się ukrywają. Cała górnicza dolina aż roi się od orków. Niezależnie od tego, dokąd zmierzasz, to nie będzie majówka.
Miałeś cholerne szczęście, kiedy wszedłeś. Prawie cię zastrzeliłem.
W takim razie powinienem się cieszyć, że masz taki bystry wzrok.
Oszczędzaj oddech. Porozmawiaj z Sengratem, jeśli czegoś chcesz.
Wiedziałem, wiedziałem, że komuś się uda. Przybywasz zza przełęczy? <laughs> W takim razie naszemu posłańcowi udało się przejść.
Nie, wasz posłaniec poległ. Przybywam tu z rozkazu lorda Hagena.
Przeklęci orkowie! Kapitan Garond na pewno zechce z tobą porozmawiać. Znajdziesz go w wielkim budynku chronionym przez dwóch strażników.
Czy gdzieś tu można uzupełnić zapasy?
Wydawaniem broni zajmuje się Tandor. Pozostałe sprawy to działka ochmistrza Engora.
A magiczne przedmioty?
Mamy trochę magicznych zwojów. Jeśli będziesz chciał kilka z nich, zgłoś się do mnie.
Udało ci się przedostać przez przełęcz? Doskonale! Straciliśmy tam już zbyt wielu dobrych ludzi. Wiem, jak tam jest. Przez krótki czas towarzyszyłem oddziałom zwiadowczym. Masz jakąś broń? Jeśli potrzebujesz dobrej broni, to świetnie trafiłeś.
Szkolisz ludzi?
Tak, jeśli będziemy musieli odeprzeć atak orków lub nawet gorzej smoków, to przyda się każda pomoc.
Musi wygrać sprawiedliwość.
Ach, więc to ty jesteś tym człowiekiem, który przekroczył przełęcz.
Tak.
Wspaniale! Jestem Engor. Zajmuję się tą ekspedycją. Tylko sobie nie myśl, że możesz dostać cokolwiek za darmo. Z drugiej strony, jeśli masz w kieszeniach trochę złota, zawsze jestem gotów ubić jakiś interes.
Zatrzymaj się! Kim jesteś?
Nieważne, kim jestem, ważne, skąd przychodzę. Niedawno przekroczyłem przełęcz. Będziesz sprawiał problemy, czy po prostu pozwolisz mi wejść?
Skąd miałem wiedzieć? Oczywiście, że cię wpuszczę. Wchodź.
Powiedziałem dokładnie to samo.
Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę.
Na czym polega twoje zadanie?
Jestem oficerem strategicznym króla. Aktualnie podlegam wielmożnemu kapitanowi Garondowi. Jesteśmy ostatnimi paladynami na zamku. Pozostali albo uciekli, albo polegli. Naszym zadaniem jest doprowadzić tę ekspedycję do szczęśliwego końca. I tak też uczynimy. Na Innosa tak uczynimy.
Mam dla ciebie wiadomość.
O co chodzi?
Twój brat nie żyje.
Mój brat? Innos wystawia mnie na ciężką próbę. Mój brat zginął jako jego oddany sługa. Ta wiadomość przeszyła me serce jak strzała. Jedynie w modlitwie odnajdę siłę.
Hej!
Skąd się tu wziąłeś? Nie jesteś górnikiem ani jednym z moich ludzi. No, słucham.
Przeszedłem przez przełęcz.
Przełęcz? I udało ci się przez nią przedostać? Na Innosa. Ciekawym, czemu najemnik chciałby tak ryzykować. Czego tu szukasz?
Przybywam na polecenie lorda Hagena. Mam mu dostarczyć dowód na istnienie smoków.
Zamierzasz więc znaleźć taki dowód, a potem wrócić do bezpiecznego miasta, co?
Coś w tym stylu.
A więc chcę dowodu. Dostanie go. Ale nie odeślę cię do lorda Hagena bez dokładnych informacji o Rudzie. Słuchaj, lord Hagen musi się dowiedzieć, jak wygląda sytuacja i ile rudy wydobyliśmy do tej pory.
W porządku. Co mam dla ciebie zrobić?
Wysłałem trzy ekipy górników, ale żadna z nich nie przysłała mi jeszcze ani bryłki. Udasz się do każdej z nich i wybadasz, jak przebiega wydobycie. Potem napiszę list, który zaniesiesz lordowi Hagenowi.
Cóż, chyba nie mam wyboru.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Ale dlaczego właśnie ja?
Bo potrafisz prześliznąć się przez linię wroga. Moi ludzie nie mieliby żadnych szans na twoim miejscu. A ty już raz pokonałeś tę drogę. To zadanie w sam raz dla ciebie.
Tylko Innos wie, co jest dobre.
Co dostanę za wykonanie tego zadania?
Nie zwykłem targować się z najemnikami, ale chyba nie mam wyboru.
Się to i
Zrób o co proszę, a dostaniesz ode mnie pięćset sztuk złota.
W końcu to była jego decyzja.
Gdzie mam szukać twoich górników?
Weź tę mapę. Zaznaczyłem na niej dwa rejony, w których prowadzimy wydobycie. Gdybyś miał jeszcze jakieś pytania, porozmawiaj z Parcivalem. On powie ci wszystko na temat górników.
Jak się mają sprawy?
Powinieneś czym prędzej ruszyć w drogę. Muszę wiedzieć, ile rudy wydobyto do tej pory.